Ogólnie powiem Ci tak.
Mhm.
Rozpacz. Rozpacz i poważna zmiana życiowa. Wtedy, kiedy się spotkaliśmy, żyła moja żona. My pracowaliśmy całe lata razem ze sobą. Byliśmy dotarci jak, wiesz, jak części kosmicznej rakiety. Ona mnie trzymała w ryzach. Trzymała mnie w tak zwanej kulturze, ale ja nie udawałem kulturalnego człowieka.
Mhm.
Prawdopodobnie wtedy byłem, ale kiedy mi żonę zabili.
To było w covidzie?
Tak. I to, jeśli pozwolisz, twój program, ale muszę to powiedzieć, bo mam taką misję.
Mhm. Powiedz.
Moją żonę zabili, jak większość tych biednych ludzi w tamtym okresie, procedurami. Moja żona nie zmarła na COVID. Moja żona wpadła w śpiączkę cukrzycową, bo okazało się, że stała się insulinooporna. Jeszcze po drodze zaliczyła zaćmę i operację oczu i to dla niej był bardzo ważny moment, ponieważ doświadczyła odzyskanie wzroku.
Mhm.
Przez cały rok nie widziała prawie nic. I nagle po roku zrobiono jej operację i ona odzyskała wzrok. Doświadczyła tak zwanego cudu, nie? Bo jak ktoś odzyskuje wzrok, to jakby odzyskał nowe życie. Moja żona zmarła, ponieważ zabrano ją do szpitala w śpiączce cukrzycowej i w godzinę po przyjęciu młody lekarz podłączył ją do respiratora i zwęglił jej płuca. Podkręcając ten nieogrzewany tlen, wzmacniając go, jak ten tlen palił płuca, zwęglał płuca i ci ludzie umierali i wszyscy się na to patrzyli. Ja nie mogłem wejść do szpitala. Policja, wojsko, histeria covidowa. I potem dostał za to pieniądze. Za to, że podłączył ten respirator. Jak za każdy podłączony respirator. A szpital dostał pieniądze, bo podciągnęli śmierć mojej żony pod COVID. Zdziwiłbyś się, jak niewielka ilość zmarła na COVID.
No tak, raczej to ludzie umierali przez to, że nie mieli odpowiedniej opieki zdrowotnej, prawda?
Tak jest. I przez procedury.
Mówi się o tych 200 tysiącach ponadnormatywnych zgonów, tak?
Tak, tak jest. W tym moja żona. Nie mogłem mojej żony pochować przez miesiąc i 18 dni. Musiałem ją spopielić jak psa. I wiesz, to wszystko spowodowało, że spuściłem z łańcucha prawdziwego człowieka, który ma w dupie konwenanse i opinie innych, ponieważ moje życie nabrało innego wymiaru po śmierci mojej żony. Wierzę, że informacja to broń. Zresztą to jest twoje zdanie.
Nasze hasło dawne.
To jest twoje zdanie. Usłyszałem je w 16 roku, że informacja to broń. Tam takie dwa kałachy też były skrzyżowane. Pamiętam dokładnie.
Logo Xportalu, tak.
Ale wiesz, ludzie nie chcą słuchać. Ale jak im powiesz, posuniesz mięsem.